Cześć wszystkim! Dzisiaj o tym, jak wykonać kolejny kwadrat naszego pledu. Wykonuję wszystkie kwadraty w tej samej wielkości mniej więcej. Jeśli one się tam różnią milimetrami, to nic nie szkodzi. Nie przejmujcie się tym. Dzisiaj pokażę też inny wzór przy okazji, o taki, o jaki mnie prosiłyście. Będę używać szydełka 4,5 oraz włóczki też 4,5, mniej więcej 4,5. Zaczynamy standardowo, czyli robimy łańcuszek. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Tak do końca nie wiem, ile powinno być tych oczek. Zrobiłam ich w chwili obecnej za dużo. 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21. Zobaczymy. Musi być odrobinę mniejszy. Teraz troszeczkę przesadziłam. Czyli 22, 23, 24. Ja będę robić z tylu oczek. Z 24 oczek łańcuszka plus 1, czyli w sumie 25. Wzór jest bardzo prosty. Będziemy cały czas go kontynuować. Więc nawijamy naszą włóczkę, omijamy pierwsze oczko i wbijamy się w kolejne. Przeciągamy do góry. Następnie nawijamy włóczkę, wbijamy się w to samo. I następnie nawijamy włóczkę, wbijamy się w to samo. Przeciągamy włóczkę przez wszystkie. Robimy oczko do oczko, następnie oczko do góry. Nawijamy włóczkę. Tutaj mi się buduje na to. Nawijamy włóczkę. Omijamy jedno oczko. Wbijamy się w kolejne. Raz, dwa, i 3. Przeciągamy oczko do góry i kontynuujemy do 2, 3, do samego końca kontynuujemy to samo, czyli znowu omijamy jedno, wbijamy się. O, już się pospieszyłam. <laughs> Może tutaj zwróć. Cały czas robimy to samo. Teraz u mnie wystąpiła pomyłka. Raz, dwa i trzy. Przeciągamy przez wszystkie i oczko do góry. Ostatni raz pokażę. Raz, dwa, trzy. Jeśli ktoś chce mieć chudsze te tutaj nasz wzór, no to wtedy nie robi słupków nawijanych, tylko wbija się samym tym naszym szydełkiem. Dobra, i kontynuujemy tak aż do samego końca. Mamy już zakończony pierwszy rząd, ja go kończę. Następnie robimy dwa oczka do góry. Ja zakończyłam moim ostatnim oczkiem, było tam, gdzie wbijam się potrójnie. Raz, dwa oczka do góry. Obracam sobie tą moją robótkę, nawijam i teraz w te duże oczka kontynuuję. Raz, dwa, trzy. Przeciągam. Raz, dwa. I w kolejne. Raz, dwa, trzy. Przeciągam. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. I teraz w zależności od tego, jak mocno będziemy wyciągać tą włóczkę do góry, takie to będzie nam wysokie. Na razie kontynuujemy. 2, 3, do samego końca, cały czas powtarzając to samo. Przy końcu Tu standardowo raz, dwa. Następnie i wbijamy się słupkiem nawijanym. Ok, powstaje nam coś takiego. Pokażę to bliżej. I teraz tak, pokażę Wam jeszcze, jeśli ktoś nie chce mieć takich dużych odstępów pomiędzy tymi jakby słupkami, powiedzmy, nazwijmy sobie to tak, to będzie to robił w następujący sposób. Ja teraz pokażę. Raz, dwa oczka do góry, tu się nic nie zmienia. Tu też się nic nie zmienia, czyli raz, dwa, trzy. Przeciągam i robię tylko raz. I kontynuuję. Raz, dwa, trzy i tylko raz. Raz, dwa, trzy i tylko raz. Raz, dwa, trzy i tylko raz. Tego nie będzie jeszcze widać w sumie w tym rzędzie, tylko w kolejnym, więc zrobię dwa i Wam pokażę. W tym rzędzie jestem przy samym końcu.
Jaka jest różnica?
Pamiętajcie, że tutaj jest to oczko, więc tu robimy raz, dwa i trzy. I raz. Żebyśmy tutaj nie zakończyli słupkiem nawijanym.
Zobaczcie.
Dwa ostatnie rzędy mają mniejsze te prześwity. Tego aż tak mocno nie widać, ale na pewno będzie to zauważalne, jeśli weźmiemy większe szydełko. Chociaż no moim zdaniem to trochę widać. Ale na pewno będzie to bardziej zauważalne, jeśli będziemy mieli większe szydełko, a będziemy też robić dłuższe TT. Możemy też wykonać to samo, jeszcze bardziej ciasno. W ten sposób. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy. Przeciągam przez wszystkie i kontynuuję. Raz, dwa, trzy. Przeciągam przez wszystkie. Raz, dwa, trzy. Przeciągam przez wszystkie. Raz, dwa, trzy. Przeciągam przez wszystkie. Raz, dwa, trzy. Przeciągam. Raz, dwa, trzy. Przeciągam.
Przeciągam. Zobaczcie, już tutaj sam ten moment nam się zwęża. A zaraz Wam pokażę, jak zrobię jeszcze jeden rząd. Dobra, skończyłam.
Jak to się będzie różniło?
Pokażę Wam. Normalne to jest to, że wtedy nam się to tutaj zwęży. I tak wrócę do tego pierwszego wzoru z tym takim trochę większym prześwitem. I zobaczcie, tutaj w tej części pierwszej, może zmienię trochę ostrość, w tej pierwszej części na samym dole są duże te dziurki, tutaj są mniejsze, a tutaj nie widać ich praktycznie w ogóle.
Taką włóczkę, ale
Ja będę wracać tutaj, więc to spróbuję do tego pierwszego, do tej pierwszej jakby grubości, tak to powiem. A Wy jak uważacie, tak będziecie robić. I za chwilę jeszcze pokażę Wam, jak obrobić to, tak jak tutaj mam, żeby z każdego boku potem łatwiej było nam to przyszywać. Więc do usłyszenia za chwilę.